Pytanie na start. Kogo przygnębiło siedzenie w domu przez pandemię COVID? Ręka w górę. Okej, całkiem sporo, dzięki. A mnie było wręcz przeciwnie, bo dzięki pandemii mogłem poukładać sobie pewne sprawy, pochodzić z moim psem Karmelem na spacery, nawet robiłem to codziennie, ale przede wszystkim zająłem się swoimi zainteresowaniami, czyli inwestowaniem. Opowiem Wam dzisiaj moją historię związaną z inwestowaniem oraz wytłumaczę, kim są tytułowe byki i niedźwiedzie. Zatem wszystko zaczęło się, cała moja przygoda zaczęła się od wydarzenia, które nazywa się Short Squeeze na akcjach GameStop. Jest to tak zwany szybki, gwałtowny, nawet spektakularny wzrost na cenach akcji spowodowany szybkim zamykaniem transakcji krótkiej sprzedaży. Później wytłumaczę, o co w tym chodzi, bo widzę po twarzach, że nie do końca wiecie. Także też patrząc z perspektywy czasu, uważam, że uczestnictwo w tym wydarzeniu nie było ani bezpieczne, ani też rozważne jako rozpoczęcie mojej kariery. Firma GameStop zajmuje się sprzedażą gier, akcesorii, również akcesorii do gier, konsol. Powstała już w latach 80. w Stanach Zjednoczonych. Amerykanie mają do tej spółki ogromny sentyment, ponieważ pierwsze swoje gry kupowali właśnie w tych sklepach, w tej sieciówce. To uczucie nostalgii i sentymentu było na tyle magiczne i silne, że spowodowało na akcjach tej spółki kilkutysięczny wzrost w ciągu 2 miesięcy. Także każdy mógł zostać milionerem. Ta spółka jest notowana na giełdzie, ale najwięksi inwestorzy grają pod to, że ta firma upadnie, ponieważ odnotowują oni spadki w przychodach od wielu lat. Jednakże jeden człowiek na serwisie internetowym Reddit o dziwo sprawdził tą spółkę od środka i okazało się, że jest niedoszacowana. I ich cena powinna wzrosnąć o 30%. A to oznacza, że rozpocznie się reakcja łańcuchowa, która będzie polegała na tym, że transakcje osób, inwestorów, które grają na spadek, zamkną się te transakcje, a ta cena właśnie wzrośnie do kilku tysięcy procent w ciągu tych kilku dni, miesięcy. W tamtym okresie jeszcze nie wiadomo było, ile to zajmie, jakie to będą też wyniki.
Zafascynowany tym światem stanąłem oczywiście po stronie byków, czyli osób, które grają pod wzrosty. To była czysta spekulacja, ale pomimo tego podjąłem to ryzyko. Także w tamtym okresie czułem się jak Bóg, bo tylko zarabiałem. Zarobiłem setki tysięcy dolarów, ale nie zamknąłem swojej transakcji, bo chciałem jeszcze więcej. Myślałem, że spekulowanie jest proste. Do pewnego poranka. 28 styczeń 2021 rok. Otwieram swojego maklera, patrzę na akcję spółki i widzę spadek w wysokości 50%. Jak myślicie, co zrobiłem? Nic. Nie przejąłem się tym w ogóle. Bo ja wiedziałem, że się znam na tym, że zrobiłem tyle pieniędzy, także w ogóle się tym nie przejąłem. Postanowiłem trzymać tę pozycję dalej. 29 styczeń. Poprzedniego dnia cena zamknęła się w wysokości 409 dolarów, a dzisiaj po jednej godzinie cena wynosiła już 64 dolary, czyli jest to wzrost 30%. Miałem rację, byłem górą. A o dziwo, pod koniec dnia cena wzrosła jeszcze o 60%, czyli zbliżała się do wyników historycznych. Miałem rację. Przynajmniej tego dnia. 30 styczeń. Trend się niestety odwrócił. Spadki były w wysokości około 20%, ale postanowiłem, że nadal trzymam tą strategię, no bo czasami trzeba zrobić jeden krok w tył, żeby zrobić dwa kroki do przodu. 31 styczeń. Okazało się, że niedźwiedzie cały czas wygrywają, czyli są to inwestorzy, którzy grają pod spadki. Oznacza to też kolejny spadek, tym się cofamy, o 30%. Na ten moment oznaczał to spadek na podstawie kapitalizacji 2 miliardy dolarów zniknęło i setki inwestorów traciło swoje pieniądze. W tym też ja. 1 luty 2021 rok. Otrzymałem powiadomienie od swojego maklera, że niedługo muszę wpłacić pieniądze na swoje konto, ponieważ zapożyczyłem się u niego, żeby móc zainwestować. To jest zły znak. A tego dnia również były spadki. Następny dzień, 2 luty 2021 rok. Margin call. Straciłem wszystko. To powiadomienie oznacza, że wszystkie transakcje zostały zamknięte ze stratą i straciłem praktycznie wszystko. W taki sposób zarobiłem swoje pierwsze większe pieniądze, no i równie szybko je straciłem.
Jedyne, czym się pocieszam, to jest fakt, że nie zainwestowałem wysokich kwot, bo w tym momencie straciłbym kilkadziesiąt tysięcy złotych. A straty takiej kwoty mógłbym nie przeżyć. Bo Wall Street bardzo dobrze zna takich ludzi, którzy zarabiają fortunę, tracą ją, nie wytrzymują tej presji i popełniają samobójstwo. Do takich osób należał Jesse Livermore i taka była niestety jego historia. Dlatego z mojej mowy zapamiętajcie jedno. Bądźcie pokorni, ponieważ możecie się też mylić, możecie być ekspertami, ale może się okazać, że będzie też inaczej. No i nie pożyczajcie pieniędzy na inwestowanie. Dzięki.